Matka bardzo kochała tę misję na Filipinach i wiele razy tam była. Kochała siostry Filipinki bardzo, miała duży osobisty kontakt. Gdy przyjeżdżała i opowiadała nam o Filipinach, to każda z nas chciała jechać na te Filipiny. Matka była, jakie to słowo, może żeby było słowo polskie opowiadacz, to bym takiego użyła. Była absolutnie genialnym, utalentowanym opowiadaczem. Ona miała dar słowa tak wyjątkowy, tak osobisty, że nie umiałabym, nie wiem, z kim bym porównała. Mówiła pięknym językiem polskim. Jakim cudem ten język uchowała od dziecka, była przecież poza Polską. Znają Państwo jej historię, jej wygnania, potem historię przybycia na Wyspy Brytyjskie, potem była w Rzymie, potem była we Francji. W Polsce była tylko gościem, tylko odwiedzała. Dzięki rodzinie, która była rodziną oczywiście polską, bardzo świadomą, dzięki środowisku, do którego chętnie przybywała, polskim środowisku, środowisku Polonii Angielskiej, dzięki naszym szkołom, szkole w Pittsfordzie, która także kształciła młodzież polską i dzięki osobistej lekturze, zainteresowaniu, jakimś cudem mówiła doskonale po polsku. Nie robiła błędów, nie stękała po angielsku, tak jak to nieraz ktoś, kto 2 miesiące jest w Anglii, już stęka, jakby polskiego zapomniał. Matka mówiła doskonałym akcentem, miała świetne słownictwo. Czasem tylko nieraz było to taką okazją do może takiego tłumaczenia, czy nawet pewnych żartów. Matka nieraz nie rozumiała takiego żargonu trochę, tego języka, który się formuje z czasem, tej polszczyzny, która jest polszczyzną codzienną, ale taką może no właśnie codzienną i ona może tej nieraz nie rozumiała, ale chętnie pytała, można było jej wytłumaczyć, co takie czy inne słowo oznacza. Matka z najmniejszego wydarzenia, choćby to było najprostsze na przykład przedstawienie nowicjuszek na Białorusi. Jak to nowicjuszki organizują jakiś program, chcą przywitać ważnych przełożonych, którzy przyjeżdżają z Rzymu, organizują takie przedstawienia, taki programik. I pamiętam, towarzyszyłam kiedyś matce do wspólnoty w Grodnie i nowicjuszki zorganizowały taką małą scenkę. Jedna z nich przebrała się za takiego starca, matka mówiła takiego dziada, ale w tym znaczeniu pozytywnym, taki jak taki stary dziad, ale w takim czułym znaczeniu. I miała takie długie, sztuczne włosy, takie prawie dla mnie to były takie kołtuny jakieś.
A matka potem opowiadała innym siostrom, jak piękne to było przedstawienie. A ta siostra miała takie pyszne kudły. Ja sobie zapamiętałam to słowo pyszne kudły. Ona tak to potrafiła określić. To było pozytywne bardzo. Ale żeby znaleźć, to ja bym nie wpadła na takie słowo. Te pyszne kudły będę pamiętała na całe życie. Albo po przyjeździe na przykład z Filipin matka bardzo kochała tę misję na Filipinach i wiele razy tam była, kochała siostry Filipinki bardzo, miała duży osobisty kontakt. Gdy przyjeżdżała i opowiadała nam o Filipinach, to każda z nas chciała jechać na te Filipiny i zobaczyć, co oni jedzą. A przysmakiem były, podobno to jest autentyczne, były jajka, które, żeby smakowały Filipińczykom, to trzeba było je trzymać, zdaje się, o ile pamiętam, zakopane w ziemi. One musiały być stare w naszym pojęciu, ale one dopiero wtedy miały ten smak, który Filipinki kochały. Jak nam matka opowiadała o tych jajkach, to myśmy te jajka i smakowały, i czuły, i widziały. Nigdy nie było to negatywne, nigdy matka nie poniżała nikogo, nie kpiła. Ona po prostu tak barwnie opowiadała o tym jedzeniu filipińskim, tak różnym od naszego, że ja to pamiętam całe życie, od dawnych lat. Matka była, obiecałam, że powiem, jak ją pamiętam, matka była taka właśnie jak w tym wierszu pełnia, taka drobinka, była bardzo szczuplutka, była niska, mała, fizycznie, szybka, taka zwinna bardzo, zawsze bardzo gustownie przygotowana do spotkania z ludźmi, we właściwym sweterku, we właściwej habicie dobrze uszytym. Nie żeby to był luksus, tylko po prostu wiedziała, że ona musi ubrać się stosownie do tego człowieka, z którym będzie rozmawiać. Nie była fizycznie silna, takie miało się wrażenie. Dlatego taki pierwszy odruch to było jakby matkę ochronić, jakby gdzieś stanąć, jakby gdzieś ją tak przygarnąć, żeby jej się nie stała jakaś krzywda. Ale to było tylko zewnętrzne. Matka była człowiekiem bardzo silnym duchowo. Silnym to znaczy takim, który wie, gdzie jest punkt ciężkości, gdzie są te wartości, za które trzeba, jak matka mówiła, duszę dasz, za które trzeba dać duszę, za które trzeba oddać wszystko, co człowiek ma najlepsze.
I tu nie było, nie pamiętam jej nigdy jako tej, która by się wahała, nawet w dyskusjach, gdzie się mówi o wątpliwościach, o jakichś niedostatkach życia, czy w kościele, czy w zgromadzeniu, czy w społeczeństwie. Matka nigdy nie poddawała się takim, nie przytakiwała nigdy temu, co by mogło człowieka trochę tak pogrążyć. I nie było to tylko takie psychologiczne podtrzymywanie, bo nie zawsze musiała z obowiązku podtrzymywać siostry. Matka jakby miała swoją taką duchową filozofię. Ona wiedziała, że są pewne wartości, co do których wątpliwości nie ma.